To jesteśmy przy ładowarce z produkt specjalistą, no i oczywiście Jockerfarm. Maciej nam pokrótce przedstawi tą ładowarkę i przygotuje Adriana do pracy, żeby mógł.
Mamy tutaj serię Compact. Z tej serii są dwie ładowarki z 7-metrowym wysięgnikiem i 9.
Mhm.
Tu masz do dyspozycji 9 metrów 3 tony udźwigu, HLS, czyli pompa LS, joystick elektroproporcjonalnie działający, także bardzo precyzyjne ruchy.
Mhm.
Ładowarka oparta na hydrostacie, czyli też tutaj masz w zasadzie tylko hamulec i gaz. Masz dwa biegi, masz żółwia i zająca, czyli albo pracujesz 0,20 albo 0,40, to zależy wszystko od Ciebie.
Mhm.
Ładowarka też wyposażona jest w amortyzację ramienia i pływające ramię, czyli jakbyś na przykład jechał stąd gdzieś na pole, warto sobie wrzucić tą amortyzację, wysięgnik będzie pracował tak sobie delikatnie, wtedy będzie no, wybierał te wszystkie nierówności, jak będziesz pokonywał teren ładowarką.
Mhm.
Co tutaj jeszcze ciekawego? Na pewno ciekawym rozwiązaniem w tych ładowarkach kompaktowych jest ta ramka euro, o czym zawsze wspominamy. Czyli do 3 ton Faresin montuje zawsze ramkę euro. Mamy do dyspozycji tutaj paleciarkę i mamy też tutaj sidło krokodyla od firmy Kołaszewski, czyli polski sprzęt. Z tym sobie też będziemy mogli popracować.
Jak jechał na lawecie, to wydawał się mniejszy. Teraz jak tutaj jest rozpakowany, to jest, nie?
Ja myślę, że on jest 2,20 szeroki, o ile dobrze pamiętam, albo 2,30.
To jest duży. Objętość? Tutaj?
Wiesz co, myślę, że no niecały metr sześcienny, no pewnie mniej nawet trochę, nie?
Mhm.
Nie pamiętam teraz dokładnie.
No ale jak tutaj jest to zamknięcie, to jest...
To wtedy go tam trochę dopchasz, nie?
No dużo, dużo więcej wejdzie.
Także z tym sobie popracujesz. No, ramka euro daje nam tą uniwersalność, że jakbyś miał jeszcze jakiś sprzęt swój, jakąś łychę gdzieś tam od ładowacza czołowego, bez problemu zapniesz i sobie też możesz popróbować. Nie musimy się ograniczać do tego łyżka krokodyla. Sama ładowarka Faresin to pokrótce tak naprawdę dosyć ciekawe rozwiązanie konstrukcyjne, bo cała rama tutaj i wszystkie elementy metalowe są zaprojektowane przez Faresina, przez fabrykę znajdującą się we Włoszech.
Mhm.
Natomiast osprzęt, który jest w niej zamontowany, jest taki firm jak Bosch, Carraro czy Deutz.
Mhm.
Także generalnie cała ładowarka to jest, no to jest jakiś tam w zamkniętym szczelnie, powiedzmy, korpusie masz renomowane marki gdzieś tam znane z rynku. Jeżeli chodzi o silnik, mamy to 100-konny silnik Deutza, 3,6 litra, czterocylindrowy. To jest ładowarka z 2019 roku. Tutaj mamy, jeżeli chodzi o układy takie oczyszczające, no to mamy tutaj Doka i mamy AdBlue. Nie ma tu...
Od tego się nie uchroniły.
Nie. No właśnie, to warto wspomnieć, że wszystko, co w 2022 do nas zjedzie, to już będzie miało i Doka, i AdBlue, i DPF, tak?
Mhm.
Także to już jest ta wtedy norma Stage 5 i
Dobry.
ta norma Stage 5 już...
Nie ma! W polu!
Norma Stage 5 już niestety wymaga od nas zastosowania tych wszystkich...
Widzisz, u nas tak dobrze, że nawet papier do domu dowożą.
Nie ma problemu z tym, nie?
<laughs> Nie.
No.
Oczywiście standardowo masz wszystkie koła skrętne, masz tego kraba, możesz mieć tylnią ośkę zablokowaną.
No. Mhm.
Rewers jest pod palcem wskazującym na joysticku, bądź tutaj przy lewej manetce, tak jak masz w ciągniku. Także możesz sobie to zaprogramować dowolnie, jak ci będzie wygodniej.
Mhm.
No pokrótce to chyba na tyle można powiedzieć na szybko, a reszta wyjdzie w praniu, tak?
No to trzeba wszystko się nauczyć, nie? Ja to nie mam żadnego doświadczenia na ładowarkach, jedynie coś tam u kolegi. Mogę przejść?
Tak, śmiało.
U kolegi coś tam pracowałem, ale to na innej ładowarce. Ale to praktycznie chyba wszystko to samo, tak samo działa, nie? Tu mamy joystick.
Tak, masz na siebie od siebie, podniesienie,
Mhm.
schowanie masz tu masz te wszystkie funkcje, które mówiłem, czyli pływające ramię, amortyzację ramienia, tu masz żółwia zająca, czyli tą zmianę zakresu prędkości pracy. Dodatkowo masz tutaj jeszcze drive mode, czyli możesz sobie tutaj wyprecyzować to, jak chcesz tą ładowarką się poruszać, bo możesz wrzucić tryb eco, na przykład wtedy ona troszeczkę pracuje z mniejszymi obrotami i to jest dosyć istotne, jakbyś na przykład jechał gdzieś na pole, jakieś tam kilometry chciał zrobić, no to wtedy wrzucasz sobie ten eco mode i ona troszeczkę będzie mniej palić, nie?
Mhm. Aha, jedzie tyle samo wtedy, tak?
A jedzie tyle samo, tak.
Ile? 25 ładowarka?
Tutaj ona będzie jechać 40 km na godzinę.
40?
Mhm.
Kurde, nie wiedziałem. Ja jechałem taką, to 25 tylko miała.
Nie, tu 40. No wiadomo, muszą być zachowane wszystkie takie warunki, które pozwolą, żeby taką ładowarkę rozpędzić.
Mhm.
Ona trochę waży. Musi być przede wszystkim wysięgnik schowany na dole, tak? Musisz mieć wrzucony tryb drive, czyli musisz mieć zablokowaną tylnią ośkę.
Mhm.
No i najlepiej sobie wrzucić tą amortyzację, nie? Tutaj jeszcze masz taki ciekawy element, to jest taki tryb łyżki, który standardowo jest montowany we wszystkich ładowarkach Faresina. Czyli sobie...
Poziomowanie.
Nie.
Tak? Nie.
Przerzucimy sobie na ten tryb łyżki i wtedy, gdy to mamy włączone, nie działa nam przeciążeniówka. Czyli jakbyś miał jakąś tam stertę piachu i chciałbyś mocno popracować, w sensie no, duże łychy ładować, czy tam poprzepychać tą stertę piachu, to wtedy warto włączyć ten tryb łyżki i wtedy przeciążeniówka nie wariuje, nie?
Aha.
Bo w momencie, kiedy nam się oderwą tylnie koła od płaszczyzny, to wtedy następuje przeciążenie i zablokowanie bezpieczne ładowarki. Przy włączonym tym trybie łyżki to nie nastąpi, nie?
Ale możemy przewrócić.
Tak.
<laughs> Ją wtedy, no.
Możemy troszeczkę sobie tutaj no, zrobić kuku, nie?
A, niech tak będzie.
Tu jest taki przycisk bezpieczeństwa, gdyby ona faktycznie gdzieś stanęła dęba, na przykład by nastąpiło do przeciążenia, wtedy trzeba przytrzymać ten przycisk i powoli joystickiem ciągnąć ramię bądź opuścić, żeby tylnie koła dotknęły podłoża, nie?
Mhm.
Tutaj mamy ośki Carraro też w tej ładowarce, czyli też kolejna taka firma dosyć taka znana.
Mhm.
Tylnia oś wahliwa, z przodu sztywna. Mamy tutaj Hamulce w kąpieli olejowej, czyli wszystko zamknięte szczelnie, tu się tam nic nie dostanie, jakieś tam nieczystości. Fajna funkcja inching, czyli generalnie rzecz biorąc pedał hamulca jakby troszeczkę jest zintegrowany jakby ze sprzęgłem, czyli do pierwsze 70% tam nacisku na hamulec to jest jakby zablokowanie jazdy, natomiast kolejne 30 jest jakby włączenie takiego sprzęgła.
A zablokowanie hydrauliki, później jest ten hamulec, no.
Tak jest, tak jest, dokładnie, nie? Czyli jak sobie to wciśniesz na maksa, to nie musisz zrzucać z biegu, żeby dodać gazu, żeby na przykład jeszcze, tak, żeby jeszcze mocniej popracować wysięgnikiem na przykład, nie?
No czuć nawet, no.
Żeby tam jak zabraknie ci tej prędkości wysuwu czy tam chowania, to jeszcze bardziej można popracować. Tu są dodatkowe takie dwa pokrętła, one nie we wszystkich ładowarkach są, ale w serii HLS też są one obecne. Mamy taki tryb handling tutaj, który pozwala na ustawienie ręcznie obrotów, czyli taki ręczny gaz. I dodatkowo mamy drugie pokrętło, które jakby przenosi moment obrotowy na koła.
Mhm.
Czyli zapobiegać takiemu buksowaniu. Jakbyś chciał się mocno wbić w pryzmę, to można taki zmienić tryb sobie, on powolutku będzie się ładnie wgryzał w jakąś tam hałdę piachu, czy w jakiś tam obornik, cokolwiek będziesz tam sobie pracował. Nie? Z reguły pracuje się na trybie drive. Ten tryb handling też może być wykorzystany do zamiatarki z przodu. Wtedy można sobie dorzucić pływające ramię już mamy, no ale gdyby nie było, to można sobie dorzucić stały przepływ olejowy, wtedy sobie ładnie wszystko doprecyzujesz i możesz zamiatać, kosić bądź cokolwiek tutaj robić. Nie?
Mhm.
W tej wersji compact też jak sobie pójdziemy na tył, też taka ciekawostka. <clears throat> Cała ta rama była zaprojektowana do tego, że tutaj jeszcze przychodził wałek WOM, ale już niestety od tego roku zaprzestali produkcji takich ładowarek, nie? Także jakbyś ktoś pytał, po co ten otwór tutaj, na co on jest, no to kiedyś ta rama była przystosowana do wałka WOM, także, ale to już w tej chwili to jest niedostępne. Mało zapytań ze strony klientów.
No ale właśnie, po co? Dlaczego?
Wiesz co, jeden klient kiedyś zadzwonił do mnie i ma taką ładowarkę, kupioną chyba w 2014 albo 2012 roku, nie pamiętam dokładnie. I mówi, że on sobie jakoś z tym radzi, ma coś tam zapięte z tyłu, coś agreguje, jakaś tam mała kosiarka czy cokolwiek, nie? I próbuje sobie w ten sposób pracować, nie? I się pytał też o taką ładowarkę, no niestety już nie mogliśmy mu zaproponować, bo już to wyszło z produkcji, nie? Natomiast sama rama przygotowana pod takie rozwiązanie, nie? No mamy zaczep, mamy jeszcze tutaj gniazdo do świateł przyczepy i hydraulikę, tak? Gdyby trzeba było zapiąć jakąś przyczepkę, że tak powiem, wykipować, no to też sobie spokojnie ta ładowarka poradzi. Nie? Zwróćcie uwagę też na to, jak faktycznie ta rama wygląda, nie? Ona jest bardzo gruba, stanowi przeciwwagę tej ładowarki. Cały wysięgnik, pomimo że to jest teleskop, jest trochę przesunięty do osi ładowarki, dlatego ona sobie fajnie radzi, jest taka dosyć sztywna na tych wszystkich elementach, co też no, wpływa na konstrukcję tutaj wysięgnika, czyli te tuleje wszystko dosyć długo wytrzymują bez jakichś tam dodatkowych eksploatacyjnych wymuszeń ze strony serwisu, nie? No i masz węże na zewnątrz, nie? Na tej sekcji, nie? Czyli ta cała hydraulika jest tak jakby pod kontrolą. Wszystko widzisz, co się dzieje. Gdyby jakieś rozszczelnienie nastąpiło, no to Możesz tam zapobiec temu dosyć szybko, nie?
No wiadomo.
No tu masz serce ładowareczki. Tak jak wspomniałem, to są te układy oczyszczenia spalin. Silnik ułożony wzdłużnie. Fajna rzecz, że on jest cały w jednej komorze, wraz z wszystkimi układami oczyszczania spalin. Zaletą tego jest przede wszystkim to, że pracuje to wszystko w równych temperaturach. Nie ma czegoś takiego, że tam jedna rzecz się bardziej wychłodzi albo bardziej nagrzeje. Wszystko raczej pracuje ze stałą temperaturą, to wpływa też na całe środowisko silnika, na spalanie i tak dalej. Pompa na dole, tutaj sobie możemy jeszcze otworzyć w tej chwili, może nam się uda, o, uda się. Możemy pokazać, jaki jest fajny dostęp do silnika ogólnie w tej ładowarce. Gdyby zależało nam na czymś, żeby gdzieś się dostać, coś sprawdzić, to możemy sobie tą klapę opuścić. Praktycznie wszystko masz tutaj na wierzchu, nie? Chłodnica tutaj dzielona, ułożona pionowo tutaj za kołem. Generalnie moim zdaniem najlepsze rozwiązanie w ładowarce, ponieważ ta wymiana ciepła w takiej tej płaszczyźnie tutaj poziomej jest chyba najefektywniejsza. Gdybyśmy mieli chłodnicę tu gdzieś u góry, no byśmy musieli mieć dodatkowe kratki, na te kratki zawsze coś spadnie, trzeba to oczyścić. A tak masz tutaj pionową ścianę, tutaj sobie można wypiąć te raszki, je oczyścić. Także tam wydmuchać można powietrzem, dosyć ciekawie to jest rozwiązane. No i fajny dostęp też do filtra powietrza. Bardzo duży filtr, chyba ponad miarę, jeżeli chodzi o te silniki. Sama jednostka Deutza też jest sprawdzona przy pracy z hydrostatami. Renomowany serwis na praktycznie w całej Polsce, także
Jak w John Deere filtr.
o.
Tylko dłuższy jest tutaj ten.
No ale taki dosyć ciekawy dostęp, nie?
No.
Nie trzeba nigdzie się tam schylać, nie trzeba gdzieś tam się wyginać, żeby sobie go oczyścić, nie? No i tak jak mówiłem, tutaj masz układ Boscha sterujący, także w zasadzie konstrukcja ładowarki to jest dzieło Faresina, natomiast wszystkie elementy związane z takim wyposażeniem, no to renomowane firmy, takie, które znamy z rynku, że tak powiem, no rolniczego, nawet nie tylko, nie? No także
No, niektóre firmy się specjalizują tylko w tym i są najlepsze, nie?
tak.
Tak jak kosy Schumachera w kombajnach.
Tak. No.
Zobacz, ile wszędzie jest montowane tego.
Mhm. No także no.
Carraro, jedno z najlepszych napędów, nie?
No w ładowarkach Faresina masz zamiennie stosowane, masz Carraro i Dana Spicer.
Jak nie najlepsze.
Dana Spicer jest w takiej najbogatszej wersji Faresina określonej VPSE lub VPS, to wtedy mamy ośki Dana Spicer i w tych najmniejszych 626 też mamy Dana Spicer.
Mhm.
Nie?
Sprężarka klimatyzacji.
Tak, ona też ma klimatyzację, ta ładowarka, nie? Także ona...
No taka mała, nie? A to malutka kabina, nie? To wystarczy.
To kabina faktycznie to określiłeś, że jest mała, nie? Natomiast jak wejdziesz do środka, to poczujesz jej szerokość, bo ona ma chyba, z tego co pamiętam, 940 mm szerokości, czyli nie będziesz miał też takiej, wiesz, nie będziesz się czuł troszeczkę zamknięty jak w puszce, nie?
Mhm.
Także zwróć uwagę sobie na to, jak będziesz pracował, że masz dosyć dużą kabinę, że ten oś ta ładowarki jest trochę przesunięta. Także ta praca powinna być komfortowa, szczególnie przy jakimś tam właśnie załadunku, rozładunku z łyżką czy z widłami. Dodatkowo w tej ładowarce jeszcze mamy większe opony, bo standardowo tu przychodzą 20, tu mamy 24, także nie wiem, jakie tam masz warunki u siebie, ale powinno być dobrze, nie?
Na razie. Na razie. Cześć.
Na razie, dzięki, cześć.
Cześć.
Ale to nie są radialki. To są zwykłe, nie?
Zwykłe, no.
Adrian.
Mhm.
No dobra.
No to udajemy się na pole do Jockerfarma i do rolnika z Hollywood. Niestety troszeczkę nam zaczęło padać. Musimy się tutaj przygotować do jazdy po drodze. Musimy sobie wrzucić tutaj światełka. Będziemy jechali tutaj za John Deere'em z rozrzutnikiem Bergmanna. Będziemy sobie to testowali na polu. Siedzimy w ładowarce Faresina o parametrach 9 metrów 3 tony. Jest to ładowarka z serii Compact, która tak naprawdę jest jedną z dwóch ładowarek tej serii, bo mamy do dyspozycji jeszcze ładowarkę 7-metrową, też o udźwigu 3 ton. Może z racji tego, że pojedziemy po polu, to tutaj zmienimy sobie tryb jazdy, nie będziemy jechali drive'em, tylko będziemy jechali normalnie tutaj ze wszystkimi kołami skrętnymi, będzie wygodniej. Mamy wrzuconą też amortyzację wysięgnika, także komfortowo dosyć powinniśmy sobie tutaj jechać. Ładnie powinno nam to wszystko wybierać tutaj te nierówności na drodze. O, widzimy, że wysięgnik sobie pracuje, a my też jesteśmy w takim dość komfortowym fotelu. Jak widać, też ładowarka ma dużo przestrzeni i mamy tutaj 940 mm szerokości w tej ładowarce, jeżeli chodzi o kabinę. Sobie tutaj troszeczkę szybę przetrzemy. Także ładowarka komfortowa na pewno, o rozmiarze kompaktowym. Mamy tutaj silnik Deutza w tej ładowarce, który jest sercem. Wszystko to oparte jest na hydrostacie. Z przodu mamy podpięty łyżko krokodyl. Jest to polskiej firmy łyżko krokodyl Kołaszewski z Bytowa. Już to dosyć dawno współpracujemy. Elementy robocze są dobrze wykonane.
Zdarzają się jakieś tam gwarancje. Mamy tutaj łyżko krokodyl o szerokości 2-3 metra na dwóch siłownikach. Jak widać, jest on podpięty, nie wiem, mam nadzieję, że widać, podpięty pod ramkę euro tutaj. Także ramka euro też w tych ładowarkach serii kompaktowych w standardzie montowana.
Ale wysoko, nie? Proszę mnie tam do góry i razem z kuleczką zdjęcie zrobię wasz No.
Tak? Chce pan?
W życiu!
<laughs>
Ja na karuzelę nawet nie siądę. Ja mam jakiś... O! Trzeba wciągnąć.
Ale łyżkę, nie brzuch!
No.
Łyżkę!
Ale idzie się do wszystkiego przyzwyczaić. Tylko skąd na to pieniądze brać?
Pewnie.